Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Zapraszam do losowania, do rozstrzygnięcia konkursu, który ogłosiłam w piątek. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że wzięliście e, licznie udział w tym konkursie. Spodobał Wam się, spotkał się z Waszą aprobatą, z czego bardzo się cieszę, jest mi bardzo miło. E, już mamy późny wieczór, niedzielę, ale dosyć długo mi zajęło spisywanie Waszych komentarzy. Jest około sto osób, także mm, trochę tego pisania było. To jest moja maszyna losująca, ale tutaj się coś nam odkryło, to trzeba zakryć. Te karteczki są takie sprężyste. Dobra, losuję pierwszą osobę. Pierwsza osoba jest i druga osoba jest. <clears throat> Pierwszą osobą jest Zdrapkowy Świat, pełny portfel numer dwanaście. <laughs> Tutaj <laughs> dopisałam sobie buźkę, <laughs> ponieważ ten pełny portfel ja nie podawałam numeru, ponieważ pełny portfel jest jeden. <laughs> I on ma akurat inny numer, więc Zdrapkowy Świat się pomylił. No ale dobrze, no. <laughs> Wybrał pełny portfel. <laughs> Drugą osobą jest Wiesław Marczyński, który wygra, wybrał mm, zdrapkę Wielki Gracz numer trzy. Dobrze, kochani, ja teraz e, szybko sprawdzę Wasze e, subskrypcje, <clears throat> bo tak jak mówiłam, będę sprawdzać i chciałabym, żeby formalności były wypełnione, czy dopełnione raczej. Wiecie co, ja się na chwilę yy, mm, zatrzymam filmik i zaraz do Was wracam, poszukam sobie, żeby Wam tutaj nie zabierać czasu. Ok, jestem z powrotem. Znalazłam sobie obydwie osoby. Pierwszy Zdrapkowy Świat napisał komentarz: konkurs pełny portfel z numerem dwanaście. Pozdrawiam. Eee, <laughs> zaraz sprawdzę subskrypcję. Eee, subskrypcję.
Dużo tych subskrypcji jest u Zdrapkowego Świata. Jestem, tak, widzę swój awatar, moje słońce na czarnym tle, także jest spełniony warunek. <clears throat> I teraz sprawdzam drugą osobę, czyli Wiesława Marczyńskiego. Napisał konkurs wielki, gracz numer trzy. Ale Wiesław Marczyński prawdopodobnie ma zakryte subskrypcje, także bardzo Cię proszę, Wiesław, o to, abyś do wtorku wysłał mi jakiegoś screena, czy tam dowód na to, że subskrybujesz mój kanał. W przeciwnym razie wylosuję inną osobę. Czekam na kontakt od Ciebie do wtorku na maila, którego adres jest etna przez dwa t małpa poczta F M. Jeśli wyślesz mi taki dowód, od razu możesz wpisać swój adres, na który mam wysyłać zdrapki. I to samo dotyczy Zdrapkowego Świata, to znaczy Zdrapkowy Świat mi tylko wysyła adres. Gratuluję serdecznie. A teraz przejdźmy do zdrapek, tak? No bo to ważna jest nagroda. Tutaj mamy zdrapeczki. Tutaj mamy zdrapeczki. Ktoś mnie pytał, czy będę ujawniać kwoty pozostałych zdrapek. Otóż na razie nie będę, ponieważ będę chciała, aby te pozostałe zdrapki brały udział w kolejnych konkursach, więc niech to pozostanie słodką tajemnicą i niech przy wyborze zadecyduje los, albo może wasza intuicja, kto wie. Dobra, pełny portfel jest jeden, nie z numerem dwanaście, tylko siedemnaście. I szukam e, wielkiego gracza z numerem trzy. Wielki gracz z numerem trzy, wielki gracz, akurat były trzy zdrapki. Dobra, już wiem, co to jest. Ok.
Mamy pełny portfel, trochę inwalidzki, jest tutaj naderwany, ale to nic nie szkodzi. Ważne, że są e, kody kreskowe z tyłu nieuszkodzone. Także sobie odkrywamy i zobaczmy, co tutaj jest. Ja wiem, co tutaj jest. Pamiętałam, ta zdrapka była jedna, dlatego jest mi łatwiej zapamiętać. I tutaj, kochani, mamy koronę. Tu wydrapałam w tej zdrapce trzydzieści złotych. Zresztą możemy szybciutko sprawdzić. trzydzieści cztery nie ma, nie ma, nie ma i nie ma. dwadzieścia pięć nie ma, nie ma, nie ma i nie ma. trzydzieści jeden nie ma, nie ma, nie ma i nie ma. Oraz osiemnaście. Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tutaj e, nie ma dwóch takich samych symboli, jak widzicie. A w trzeciej grze nie ma trzech takich samych kwot, bo mamy dwieście, sto, pięćset, sto po raz drugi, dwieście po raz drugi, trzydzieści, pięć tysięcy, sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, pięćset po raz drugi, sześćdziesiąt po raz drugi i sto pięćdziesiąt po raz drugi. Ale jest korona, trzydzieści złotych wygrane. Do tego dokładam a, zdrapki do wydrapania, ekstra linię, dolara, rubinowe siedem i czarną perłę, coś słodkiego, tak jak mówiłam, symbolicznie. Dwie czekoladki na osłodę. Eee, Wore, o Boże, tak, Oreo White, dobra, okej, będzie super angielski, niech będzie Oreo. <laughs> I polski Wedel. <laughs> I ten zestaw idzie do zdrapkowego świata. Bardzo serdecznie Ci gratuluję. Czekam na kontakt do wtorku. Czekam na Twój adres. Mój adres mailowy znajdziesz w opisie, a jest to etna przez dwa t małpa poczta F M. Dobra, i teraz sprawdzam drugą zdrapkę, czyli druga zdrapka. Wiesław Marczyński sobie wybrał wielkiego gracza o numerze trzy.
Wielki gracz o numerze trzy. I tutaj w tej zdrapeczce mam z tyłu zapisane, padła wygrana dwadzieścia złotych, a tu mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia złotych. Możemy sprawdzić, czy są pozostałe. trzydzieści osiem. Nie ma, tu nie ma, tu nie ma i tu też nie ma. dwadzieścia dwa jest, jedenaście. Nie ma i nie ma, dwadzieścia pięć. Tu nie mamy, tu nie mamy, tu nie mamy, tu nie mamy i tu nie mamy. czternaście. Yy, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma i osiemnaście. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma i tu nie ma. Czyli jest dwadzieścia złotych wygranej. Do tego dokładam Ci, co ja tutaj mam? Co ja tutaj mam? Ok, dokładam Ci Klub Milionerów do wydrapania, krzyżówkę, czarną perłę, ekstra pensję, dwie czekoladki, Oreo White <laughs> i Wedel pełnomleczna. Czekam do wtorku na to, abyś mi przysłał dowód, że subskrybujesz i mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej ze mną oraz swój adres. Kochani, serdecznie Wam gratuluję. Gratuluję przede wszystkim zwycięzcom. Mam nadzieję, że no, planuję następne konkursy w przyszłości. Także obserwujcie mój kanał, oczywiście subskrybujcie go, piszcie komentarze. I no co, może sobie jeszcze dzisiaj coś wydrapię, tak, żeby mieć jakąś przyjemność, chociaż losowanie nagród to też była dla mnie przyjemność. A ja sobie wydrapię dzisiaj mojego ulubionego playbooczka. To co? Może zacznę od środka, co? Dlaczego nie?
Szukamy dwóch takich samych symboli, a mamy monetę i lustro, lustro i sztabkę złota, pierścionek i kufer. Tu mamy worek i portfel, zegarek i worek, moneta i portfel, korona i złoto, korona i perła, pierścionek i zegarek. Ta zdrapka jest pusta. Tutaj szukamy trzech siódemek. Może zobaczymy sobie w pionie. Jest jedna siódemka, druga i trzecia. Tu mamy diament, mamy perłę, mamy jedną siódemkę w tym rzędzie. Mamy różę, szminkę, worek i lustro. Siódemka w pierwszym rzędzie, pierwsza, pierwsza w drugim, perła, garnek, yy, szafir, o, a ja myślałam, że to jest diament. Czemu myślałam, że to jest diament? Tu mamy siódemkę, portfel. To jest druga siódemka, worek, druga siódemka, prezent, druga siódemka, bransoletka i druga siódemka. A tu mamy kufer, plik, lustro, portfel, koronę i plik. Czyli ta zdrapka jest pusta. Czyżby miała być zdrapka w ogóle pusta? dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, jeden, jedenaście. A tu jest dwadzieścia siedem obok, dwadzieścia pięć również obok. Tu mamy trzy, dziewięć, osiem, szesnaście, dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć obok i dwadzieścia jeden. Chyba zdrapeczka będzie pusta. Tu mamy zegarek, perłę, perfum, monetę, worek, złoto, pierścionek, kufer, korona i lustro.
No niestety szanse jeszcze są, ale, ale raczej chyba nie. Tu szukamy dwóch takich samych symboli albo dwóch, e, trzech, przepraszam. Trzech albo trzech siódemek. Prezent dzwonek, perła naszyjnik, e, sztabka złota i lustro, podkowa świnka, świnka plik, róża, lustro, korona, perła, korona i róża. Tu szukamy trzech takich samych e, kwot, ale nie ma trzech takich samych. <clears throat> A tu szukamy szminki, a mamy lustro, koronę, pierścionek, <clears throat> kufer, worek, portfel, monetę i zegarek. Cóż, dzisiejszego wieczoru nie miałam szczęścia, ale za to szczęście mieli inni, z czego bardzo się cieszę. Jeszcze raz gratuluję zwycięzcom Wiesławowi Marczyńskiemu i Zdrapkowemu Światu za to, że wygrali w moim konkursie. Kochani, serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się, e, oglądajcie następne moje filmy. Do następnego razu. Pa, pa. Dobranoc.